Hej, witam Was serdecznie, no i zapraszam na kolejny odcinek z serii OMSI Polska Twórczość. Tym razem model stworzony przez Darka pięćdziesiąt dziewięć. Premiera to dwudziestego drugiego marzec dwa tysiące trzynastego roku i jest to pojazd Jelcz zero czterdzieści trzy w wersji jeden kropka zero. No i tak, jak się model prezentuje? No tutaj może to nie jest jakaś rewelacja, ale oczywiście były też modele gorzej wykonane, dlatego też uważam, że nie ma tutaj jakiejś wielkiej tragedii co do tego wykonania. No, jeśli chodzi o funkcje, no to są w ogóle takie funkcje wszystkie podstawowe, czyli przesuwane szyby, otwierane drzwi za pomocą ich przesuwania. Najeżdżamy na kursor i przesuwamy. Szyberdachy otworzymy tylko ze środka. Tutaj tym się nie sugerujcie, coś mi się tutaj z, z czcionką w grze stało. Ta tablica normalnie działa. A szyberdachy otworzymy właśnie tutaj, klikając na te rączki. O właśnie. Mamy full możliwości otwarcia tych szyberdachów. Tak wygląda nasz środeczek. W ogóle pierwsza kamera, która, o właśnie, po wejściu jest standardowo ta. I następnie mamy właśnie takie ciekawe widoczki. Tutaj mamy drugie drzwi. I co ciekawe, tutaj w ogóle nie mamy w tym modelu możliwości otwarcia drzwi za pomocą skrótu na klawiaturze jakiegokolwiek. No bynajmniej u mnie to nie działa, słuchajcie, także jeżeli ktoś by chciał sobie pograć, no to zatrzymujemy się na przystanku, robimy kamerę na zewnątrz i otwieramy drzwi w ten sposób. Także jest to coś bardzo ciekawego. Czy, czy wygodnego? Może nie do końca, ale właśnie jest to jakieś tam urozmaicenie zabawy właśnie w grze OMSI. <clears throat> Przepraszam was bardzo. I teraz mamy kamerę ze stanowiska kierowcy. Tutaj oczywiście ta sama kwestia, przesuwana szybka, lusterko tutaj wysunięte naprzód, prawe, lusterko wsteczne. Mamy też oczywiście, tak jak to było w wersji miejskiej, identyczne kasetki, też taka teczka z biletami. Patrzmy, czy tutaj jest, są skróty. Są skróty oczywiście bez problemu. No to myślę, że troszeczkę tutaj sobie pohałasujemy.
Ten silnik oczywiście brzmi z tej prawej strony, bo tutaj jest ta pokrywa silnika oczywiście. <clears throat> Co do realności nie wypowiadam się. Pewnie zdobycie oryginalnych dźwięków byłoby bardzo trudne. Tak to brzmi na zewnątrz. Chyba nawet identycznie tak samo. Spaliny są, rura wydechowa jest. No to co? Hamulec ręczny i trochę gazu. I z jedynki tutaj trzeba ruszyć. Próbowałem z dwójki na początku, ale jednak nie. Ze sprzęgłem. No taka hardkorowa ta jazda. Teraz na trójeczkę. No bardzo wolno się ten pojazd rozpędza. Ale myślę, że tutaj jest taki celowy zabieg, właśnie zamierzony. W lewo skręcamy. Tutaj trzeba pamiętać, że my praktycznie siedzimy na pierwszej osi. Czwarty wejdzie. Kierunkowskaz musimy samemu wyłączyć. Także jazda bardzo charakterystyczna. Tutaj oczywiście mało co słychać silnik. Silnik jest z przodu. Na tym czwartym biegu ciułamy. No taki eksponat, można by powiedzieć, w OMSI, ale jednak dla nas w Polsce pojazd kultowy. Zobaczmy, czy tutaj jest piąty bieg jest. Dobra, bardzo fajnie. Wycieraczki są. Kurde, no sześćdziesiąt, za chwilę będzie siedemdziesiąt. Ale nie szalejmy za mocno. <clears throat> Na luzgo. Teraz będziemy w lewo skręcać standardowo. O! Jakie dźwięki. Proszę, tu nas kierowca puszcza, tak? Bardzo dziękuję. Teraz tak, może spróbuję z trójeczki. Ruszył. Dobra, jest.
Takie charakterystyczne piszczenie tych hamulców, no to też jakiś tam daje nam fajny klimacik. No także model jest jak najbardziej w pełni grywalny. Na pewno będzie sporo zabawy z tymi drzwiami. No kurde, ciekawa rzecz, to muszę przyznać. Ale jednak pojazd właśnie dla nas, tak jak mówiłem, kultowy ogórek. Sam zresztą posiadam na półce model Jelcza w wersji miejskiej z kultowych aut P R L-u. No bo jednak to jest taki właśnie pojazd kultowy. Fajnie, że również znalazł się w grze, naszym symulatorze O M S I. Pojazd, pojazd, który tutaj <clears throat> znowu mi tutaj gardło nawala. Pojazd, który to wam tutaj pokazałem, działa w O M S I dwa. Co do O M S I jeden nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że również będzie tam działać. Z mojej strony to tyle. Natomiast na temat tego pojazdu żegnam się z wami, pozdrawiam, do usłyszenia, cześć!